Znajomi Bagiego przerwali milczenie. Tak naprawdę wygląda relacja zwycięzcy T Z G z Magdą Tarnowską. Chociaż siedemnasta edycja Tańca z Gwiazdami dobiegła już końca, wciąż nie milkną plotki na temat relacji Mikołaja Bagi Bagińskiego z Magdą Tarnowską. Czy zwycięzcę rywalizacji o kryształową kulę rzeczywiście połączyło z tancerką coś więcej? O szczegółach ich relacji zdecydowali się wypowiedzieć znajomi influencera. Mikołaj Bagi Bagiński zwycięzcą Tańca z Gwiazdami. Jubileuszowa edycja Tańca z Gwiazdami obfitowała w wiele niespodzianek i zaskakujących zwrotów akcji. W wielkim finale nieoczekiwanie zabrakło znakomicie tańczącej Katarzyny Zillmann, a o kryształową kulę rywalizował Mikołaj Bagi Bagiński i Magda Tarnowska, Maurycy Popiel z Sarą Janicką oraz Wiktoria Gorodecka z Kamilem Kuroczko. Ku wielkiemu zdziwieniu jurorów, widzowie zadecydowali, że triumfatorem tej edycji Tańca z Gwiazdami został Bagi. Influencer wyprzedził gwiazdora M jak Miłość, który zajął drugie miejsce, a podium zamknęła aktorka. Taniec z Gwiazdami wzbudzał wielkie emocje nie tylko z powodu tego, co działo się na parkiecie. W pewnym momencie pojawiły się bowiem plotki sugerujące, że Bagiego i Magdę Tarnowską łączy coś więcej niż taniec. Znajomi Bagiego mówią wprost o jego relacji z Magdą Tarnowską. Sami zainteresowani zapewniali jednak, że łączy ich jedynie przyjaźń. Nie chcemy, żeby ktokolwiek nam kazał nazywać naszą relację. Uważamy, że ona jest, jaka jest. My wiemy, jaka jest, mówił influencer w rozmowie z Pomponikiem. Teraz głos w sprawie postanowili zabrać znajomi Mikołaja Bagińskiego, którzy współpracują z nim w ramach grupy Dre Dollar Dollar Code. Ja zawsze shipuję Bagiego, bo jeszcze nie ma dziewczyny. Szczerze to takie trochę dla żartów. Chciałabym trochę to zostawić dla nich, żeby też nie wywierać dziwnej presji, zdradziła Gabriela Bednarz w rozmowie z Pudelkiem. Okazuje się, że nawet osoby z najbliższego otoczenia słynnego influencera nie wiedzą, co tak naprawdę łączy go z tancerką. To się samo nakręca, ciężko takie coś zatrzymać. To, co im tam w serduszku gra tak naprawdę, to tylko oni wiedzą. Ciężko powiedzieć, dodał od siebie Miłosz Kulesza. Magda Tarnowska znalazła z Bagim wspólny język.
Przy okazji oboje zapewnili, że wspierają znajomość Bagiego i Magdy. Wszystko dlatego, że tancerka ma bardzo dobry wpływ na dwudziestoczterolatka. Zdecydowanie, tak jak Bagi powiedział, bardzo często uśmiecha się przy Madzi, jest to widać. Super się dogadują. Wiem, że jest przy niej szczęśliwy, czy jako przy koleżance, czy przy kimkolwiek innym. Fajnie, że ma taką osobę przy sobie, tłumaczyła Gabi. Przez obiektyw aparatu naprawdę nie da się ukryć emocji. To, że widać wokół Bagiego błysk, to realnie tak jest, podsumował Kulesza w tym samym wywiadzie.